To nie będzie zwykła, niezwyczajna i tradycyjna bajka, jakie zwykle czyta się dzieciom na dobranoc. To będzie niezwykła i wyjątkowa bajka, której jeszcze nigdy nie słyszeliście, a którą zapamiętacie na długo. Na osiedlu Przyjaźni, tuż za miastem, wśród lip, brzóz i konwalii, żyły sobie dwie rodziny. Oczywiście w dwóch domach. Jeden z takim czerwonym, a drugi z granatowym dachem, gdzie niemal codziennie z okien unosił się zapach przepysznego obiadu, pieczonych ciasteczek i chleba. Zastanawiacie się dlaczego? Otóż w każdym z tych domów mieszkały babcie i dziadkowie, rzecz jasna. Mieszkańcy osiedla Przyjaźni codziennie mijali ich, gdy szli do sklepu, grabili liście przed domem albo odprowadzali swoich wnuczków i wnuczki do szkół i przedszkoli i tylko patrzyli. Po prostu patrzyli. Czy coś myśleli? Słuchajcie dalej. Dla swoich wnucząt dziadkowie byli jak księżniczki, dobre wróżki i królowie, którzy potrafią zawsze pomóc i rozwiązać każdy problem. Ich codzienna energia oraz dobry humor dawał wiele radości, a dzień od razu stawał się lepszy, bo byli i kochali swoje rodziny nad życie. Dziadkowie zimą ciągali na sankach, wypchali worki słomą, by mogły zjeżdżać z górki. Babcie natomiast czekały przy kominku z ciepłym mlekiem i kanapkami z dżemem truskawkowym lub powidłami. A sąsiedzi wciąż tylko patrzyli. Nigdy niczego nie komentowali, nie chwalili ani nie krytykowali. Każdy zimowy dzień był dla ich wnucząt wyjątkowy. Dziadek nigdy nie krzyczał za buty pełne śniegu, babcia nigdy nie ganiła za czerwone policzki i zmarznięty nos. Gdy mróz znikł, a po śniegu nie było ani śladu, pojawiały się pierwsze pąki na drzewach. Rozpoczynały się przygotowania i prace w ogrodzie, które dla wnucząt zawsze były wyjątkową atrakcją, gdyż ubierały kalosze, rękawiczki w kwiatki i wspólnie z dziadkami zajmowały się ich wspólnym ogrodem, który później cieszył oko każdego dnia. Po wszystkim zasiadali na werandzie, popijali lemoniadę i chrupali ciasteczka, oczywiście własnej roboty. I tak mijały ich wspólne miesiące, które zawsze były wyjątkowe, pełne nowości, miłości i przyjaźni, młodszych do starszych i starszych do młodszych. Lato zawsze było najbardziej wyczekiwane. 2 miesiące wolne od przedszkola i szkoły były niezwykłą atrakcją. Dlaczego? Bo to właśnie wtedy, podczas tych najcieplejszych miesięcy w roku, wnuczęta wspólnie z dziadkami robili sobie pikniki na łąkach, w lesie, a czasami nawet i nad jeziorem. To właśnie wtedy rozbijało się wielki czerwony namiot w ogrodzie za domem, nocowało się, świeciło latarką, robiąc zajączki i sowy z cieni. Pamiętamy jak dziś, kiedy harcerze odwiedzili nasze domy, szukając noclegu. Wtedy nasze babcie, niczym dobre wróżki spełniające życzenia, potrafiły w mgnieniu oka uszykować wygodne łóżka do spania i przygotować ciepłą kolację. Babcie opowiadały harcerzom różne historie. Dziadkowie dokładali do kominka, a my zapisywaliśmy to wszystko w naszych pamiętnikach.
Dziś, po tylu latach wiemy, że nasi dziadkowie i babcie byli niezwykłym darem, który mieliśmy we własnym domu tuż obok siebie. Darem, który dbał o nas jak nikt inny, który potrafił nas rozśmieszać, przytulić, pomóc innym. Teraz wiemy, dlaczego sąsiedzi tak nam się przyglądali. Oni nie mieli takiego daru. To wszystko, co otrzymaliśmy od naszych dziadków, na zawsze pozostanie w naszych głowach i sercach. Dar, który jest cenniejszy niż złoto. PS. Właśnie idziemy z nimi nad jezioro. Zabieramy pamiętnik, by to wszystko w nim uwiecznić.